Siemano, śmietnikowy raj 194. Co ludzie wyrzucają do śmieci przed Wigilią? Będzie się działo. Różowa reklamóweczka. Wyciągamy wszystko, otwieramy wszystko przed Wigilią.
O, zobacz.
No nie mów, że to będzie <laughs> Nie mów, że to będzie prezent pod choinkę.
Prezenty. No to będzie prezent. Nieotwierane.
Co jest grane? Proszę, DAF. Tutaj są jakieś żarty. Cygara.
O, cygaro.
Jednego brakuje. Z Kuby.
Kubańskie.
Kubańskie.
Co tam mamy dalej?
Dalej mamy Aksę. Śmietniki nie są dłużne. I kolejny DAF. Od razu bierzemy reklamóweczkę foliową i wyciągamy na powierzchnię. Na powierzchnię. Ten kubek jest plus 18. Męski.
O, coś po...
No cóż to za epoka.
A, wiesz co, ja myślałem, że to zbite, a to jest...
A to jest ten skrzat.
O, fajny.
Do niego pucharek.
Fajny pucharek.
Będzie nalewał sobie wino.
A może wodę ze studni. O, poważną buteleczkę.
Buteleczka. I jak butelka, to i szklanka. No i musi być zagroda świąteczna.
Z choinkami i stroik.
Widok jest bardzo zachęcający, ale jakie będzie zakończenie? Nawet woda na śmietniku.
To tak zwane chyba placzarki.
Wygląda, jakby zaraz wyrzucone zostało po jedzeniu. Drugi cały, trzeci. Aby mocniej do kontenera i zniszczyć. Tak jak tutaj. Ten ocalały.
Uszy całe zostały.
Taki z tego morał. Nie wyrzucać. Wiatr dalej nie ustaje. Tyle dało się uratować. Wow, widzę konkretne rzeczy. Co tam masz?
Coś tam w koszyczku jest.
Dajesz, rzucasz.
Złap.
Zaraz zobaczę, co jest w środku. Rzuć drugi koszyczek. O. Do zapełnienia skarbów chociażby, widzowie, Wigilia, pod choinkę, prezenty.
Tak.
A tutaj mamy tajemniczą reklamóweczkę, zaglądamy do niej.
A
Otwieranie przez
da się odwiązywanie.
<laughs> rozwiązywanie.
Chociaż zaciągnęło się.
Rozrywaj. Aha, mamy baterię.
A to bateryjki
Baterię.
różnego rodzaju.
No, chleb już spleśniały. Mazowiecki. Premier.
To jest taka taca i podstawki do szklanek. Bardzo fajne wspomnienia dawnych czasów.
Twoje tak, ja ich nie pamiętam, ale wyglądają naprawdę schludnie i efektownie, dlatego bierzemy to.
I mamy 6 sztuk, oczywiście, komplecik.
A taki sweterek pod choinkę na Wigilię. Golfik.
A to jest taki damski chyba tu, o zobacz, na szyję. Już pokazuję. A to też pewnie szydełkowanie, czy na drutach robiony, nie? Różne wzorki. No fajny, nie powiem, że nie.
Prezenty pod choinkę na śmietnikach.
To jest taki golfik. Golfik.
I spodnie. Czyli można już wychodzić choćby na zakupy. Normalnie. I jesteśmy w raju. Zaglądamy do każdego z nich. Do każdego kartonu. Różowe okulary jeszcze nowe.
Jeszcze z metką.
Dobrze się zaczęło. Koperta z życzeniami dla was na urodziny. 3 latka. O, zobaczcie. Jaka czapeczka. Prawie jak świętego Mikołaja.
Też na urodziny.
Oczywiście. No z deką upaćkana maskotka, zabaweczka. Co jeszcze ludzie wyrzucają do śmieci? Taki kubeczek niestety już słoneczko przykryte zaszło. A takie kapciulki. Chodzić po zimie, Tisaja.
Ciepłe.
38 rozmiar.
Bobaskowe ciuszki. Inne bielizny. To zawartość drugiego kartonu. Mamy i meksykański kapelusz sombrero. Hola, hola, amigo. Arriba, arriba. A tutaj mamy hibernację. Dopiero co się wykluły różne dinozaury. Puste pudełka, kocie. Oj, piłeczka. Pegazy, jednorożce. Lakę, widzowie. Chyba pierwszy raz napotkaliśmy wózek inwalidzki zostawiony na śmietniku.
Ładnie złożony. Komuś się może przydać. To zna na pewno staruszko.
Na pewno, na 100%. Ola Boga. Pełne buty. Całe wóry butów. I to dla dzieci. Fila. Fila zadziwia.
W dobrym stanie. No fajne.
Tak, otwieramy worek świąteczny, Umbro. I zamiast pod choinkę wylądował w śmieciach. Tak to można póki co spuentować. Każda firma. Reeboki. Czyli wszystko luksusowo. Sprondi, sprondi! Jeszcze inna marka. Nawet plecaczek Gwiezdnych Wojen. I nie to, że jest poszarpany, zadrapany przez kota. Bejo. Normalnie buty jak ze sklepu, z dobrej galerii handlowej. O Boże, Marte Sport. I widzowie, Wigilia, jak za pstryknięciem palca, trzeba to ładnie. Bum. 7 par butów.
Prosto z półki ze sklepu wyglądają.
Totalne zaskoczenie, dlatego my to ratujemy i wrzucamy, położymy. Na pewno dzieci się ucieszą. Zostawiamy w tym miejscu.
Czary mary. Otwieramy i obrazy. A właściwie zaglądamy razem z wami. Co kryją śmietniki? Jakie atrakcje?
A zobacz, król lew.
Nie, to nie jest król lew, to jest tygrys.
Tygrys.
Tiger.
Z młodym tygryskiem.
Drodzy widzowie, czy ten kontener ma w sobie skarby? Jak myślicie? W lewo, w prawo. Ano, zegareczek, który to już z kolei. Smartwatch. Elegancki. Torebeczka w strasznie mizernym stanie. Ale to nic nie znaczy, bo lionoskopia okaże swoje moce.
Fajnie się odpięła. Sprawdzamy zamki.
<laughs> Fajnie się odpięła. No ale stan jest taki jest.
Pokaż swoje oblicze.
No to pokaż. No.
Pokaż, na co ci stać, tak?
Może innym razem. No to nieźle. Torebka w torebce. Czy coś przyniesie ciekawego?
A w tej torebce jeszcze jedna torebka. Może.
<laughs> Ten już trzepie. Na początek. O, czekaj, co tam poleciało? Co ty tam wyciągasz?
O, czy... O, coś tu poleciało.
No tak, tak, monety, monety.
Monety?
Tak, i trzyp dalej. Trzyp dalej.
Czekaj, czekaj, patrzę, czy odsunięte.
<laughs> Trzyp dalej, zaraz wam pokażemy, sami nie wiemy co. Jeszcze, nie, to mentosy.
Tu moneta jest i tu. Już jest trzy monety, widzę.
Ale tam za torbę poleciała chyba.
Nie, tam jakiś papierek.
Okej, tutaj
A, cztery.
20 groszy. To nie jest moneta. Znaczy jest moneta, ale nie dzisiejsza. 10 groszy z tamtych lat. Lat PRL. <laughs> Do tego mamy 5 groszy. Następne 5 groszy. Plus obrazeczek.
No to skoro jedna pokazała klasę, pokaż drugą.
Się robi.
Nie chcę nic mówić. O, aż trąbią.
Olsyn.
No tak, powysypuj troszeczkę papierku, bo jest ich dużo. O, jeszcze jedna torebka.
O, mówiłem, że jeszcze jedna będzie.
Jeszcze jedna. A może do kontenera spróbujesz wysypać, czy nie?
Nie.
Boisz się, że coś tam wypadnie.
O, jest pudełeczko.
Aha, jest pudełeczko. No dobra, próbujemy. Jedziesz. Jest moneta. Jezu, 5 złotych! 5 złotych wyskoczyło.
Tak? O, jest.
Tak, tutaj.
Jest.
Tutaj.
No wiesz co?
5 złotych. Jeszcze jest! Gdzie to poleciało?
Tu jest.
Ile?
Złotówka chyba.
Tak, weź trzep dalej. Jas, cię nie mogę.
<laughs> 5 złotych?
To wszystko?
Poczekaj, tu odsunięte.
Nie, coś tam może być.
Coś tu może być.
I nie wytrzepałeś tego.
Nie, bo...
Dziwne. No to na dół, na dół. Widzowie, jesteście świadkami.
Chwila.
No. Jest pień! Coś poleciało, czy nie?
Tu jest.
Tak, groszówka, ale to nic, też pieniądze.
Tu jest. Tu też, o.
Tak. Coś nieprawdopodobnego.
A jednak.
I o kurde, kolejne pieniądze wyskoczyły.
O! Lecą cały czas. Lecą cały czas.
Przypomina mi się walizka z pieniędzmi. 185 odcinek Śmietnikowy Raj.
Ale piątki się nie spodziewałem.
Ta sama aura, ta sama aura, ale jeszcze więcej pieniędzy, bo jest 5 złotych. Wyskoczyło.
Poczekajcie.
I to wszystko na żywo. Nieoczekiwanie, niespodziewanie.
Dobra. Jeszcze mamy jedną torebkę.
No właśnie, jeszcze jedna torebka. To weź zajrzyj do tego pudełka i na sam koniec.
Wezmę torebkę może. Zostawimy na koniec.
No dobra. No dobra. Zaraz to posprzątamy te wszystkie pieniądze. O, jeszcze wleciał pieniądze.
O, lecą.
Coś niesamowitego.
Lecą. Lecą, kasa leci.
<laughs> Ja pierdzielę. No trzepiesz, trzepiesz. Już idziemy normalnie ciągiem. Ciągiem idziemy.
Tu jest tylko jedno pomieszczenie.
Tak.
Dobra.
Widzowie, to jest śmietnikowy raj. Zaraz wam powiemy, ile dokładnie monet wyskoczyło z tych torebek. Trzepanie, lionoskopia, a teraz pudełko. No, hopsa. Dajesz. No, tym razem tu nic nie ma. Co za dużo, to niezdrowo, prawda?
Prawda?
No właśnie.
Co prawda, to prawda, to pudełko będą na monety tu.
Zaczarowane pudełko. Szanujemy każdą zdobycz. Najmniejsze rzeczy cieszą. Drodzy nasi, emocji ciąg dalszy.
Co tam słychać? Ano słychać.
Mina nie za bardzo.
To jest lakie anime japońskie.
Judowiec, jak to się nazywa?
Judoka.
Judoka.
Mam piękne wnętrze. No to się przekonajmy. Co to jest?
To jakaś porcelana.
Wow.
Ja myślałem, że wiesz, że tam jest złamane, że jest złamane, a to nie.
Tutaj, nie? Porcelanowa zdobycz.
A tu są dwa, to gołąbki czy?
To są skowronki latające wrony.
Nie no, wrony raczej chyba nie. <laughs>
Czekajcie, położę to na bok. Normalnie koło fortuny. Moment, moment. Czy ta figurka gipsowa będzie cała? Czy będzie cała? Ogromnie ciężka. To jest koń! Z konina, zobacz. Widzowie, zobaczcie. Podwójny. Wyrób gipsowy. Grudziądz.
W Jokoniku jak się postarasz.
I pa, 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 pa. Skaldowie. Moment, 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 moment.
A to jakiś
Wow.
postument.
Bogini miłości.
Faraonka.
Kciuk nieprzypadkowo.
A postaw na tej podstawce, zobaczymy jak to zostało.
Proszę bardzo.
Dźwiga jakiś dzban z wodą.
Może beczkę złota.
Beczkę wina.
Ale zdobycz fajna.
Trzeba ją wyprostować w kolanach, by została.
<laughs> Jensen, co tu się dzieje na tych śmietnikach? Tym razem motocykl.
Jeszcze kaski potrzebne.
No tak.
Dla małego dzieciaka elegancki.
Ale to nie wszystko. A dokładnie ozdoba choinkowa Oktagon 138 lampek, aż tyle. Wiecie co? My to sprawdzimy w wyjątkowym miejscu. Jedziemy, jedziemy. No to otwieramy, uchylimy rąbka tajemnicy.
I oto mamy te cudo. A żeby to podłączyć, sprawdzić efekt.
Nowe.
Wiecie co? Kontener ze szkłem, a w nim Pismo Święte. Wow, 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 wow. Notesy, kalendarze. 2024 dobiega końca. I się okazuje, że jest czyściutki. Dosłownie. Cały rok przeleżały, aby teraz wylądować w śmieciach. O. A, te 2022. Jeszcze lepiej. <laughs> Normalnie wracają lata 90. Kasety magnetofonowe. Dalej dużo warte. Era? Big Dance. Disco polo biesiadne. I jest i Majka Jeżowska, nasze dzieci. Nawet Kelly Family. Jakie wy słuchaliście piosenki z lat 90., możecie dać znać. Viva. Smerfne hity. I choćby Skaner, Nadzieja, Era Disco Polo. A tu co mamy ciekawego?
O, fajna miska na zupę.
<laughs> Na zupę? Jaką, pomidorową czy ogórkową?
A bez różnicy.
Powiem więcej, Kubuś Puchatek zrobi nam zupę miodową. Dobra, mamy zadanie. Nie trzepanie, bo i tak słychać. Monopoly.
Monopoly.
Co jeszcze? O. <laughs> Nie polisz. A może polisz? Łapacz chmur. No i różno rozmaite zabaweczki. No, no. Wow. <laughs> Znowu jesteśmy bogaci.
Wow. Wow, zobacz.
Dobra, bierz kupę pieniędzy.
O,
Schowaj do kieszonki.
po tysiącu.
Puzzle. Tym razem nie Abadu, tylko Scooby-Doo. I cały komplecik, 30 układanek.
Cztery pancernie i pies. No a ten samochodzik jest na baterię, więc trzeba go sprawdzić.
A, na baterię, zobacz. Może jechać.
Odpalaj bryka. O, to muzyczna jakaś. Pomagamy.
Coś tam się odzywa.
Coś tam się odzywało. Otwieramy worek.
To się otwiera, to się odzywa, żebyś wyciągnął go na zewnątrz.
Aha. To to. Tajemniczy miecz, zniszczony. O, oczywiście, że tak.
O.
Leci fajerwerk. Mała rzecz, a cieszy, nawet rozwalona. Ojej, wyciągamy rolki fioletowe i może grającą zabawkę. Wrzucamy w stanie dobrym. Bateryjki włożone. Niestety nie działa. Niestety. Widzowie, mamy dla was specjalną paczkę pod choinkę. Właśnie otworzymy. A lakę? No to specjalnie dla was w Wigilinie Jensen. No to jedziemy. Graj nam, graj. Kolendy. Otwieranie przez rozrywanie. Symbolicznie, widzowie. Myśli i słowa jak najbardziej są prawdziwe. To dla was. Od Gang Olsena. Zapraszamy was na Śmietnikowy Raj 195. Będzie się działo. Pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. Dużo zdrowia, papa. Pa.